Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Rodzicielstwo bez lukru, w której to mówimy o jednej stronie rodzicielstwa i o drugiej stronie rodzicielstwa. A dzisiaj powiemy sobie o takim temacie jak ciekawość dziecka, która nie zna granic, jak to wygląda w rodzicielstwie, od kiedy zaczyna się ta ciekawość wymykać spod kontroli rodzica, w cudzysłowie oczywiście kontroli, i co należy zrobić, żeby przed tą ciekawością nieco uchronić przedmioty w domu, które mamy i które są zagrożone. Czy ulegać i pozwalać na wszystko, czy jednak wyznaczać jakieś granice. A więc, moi drodzy, w rodzicielstwie jest o tyle wymagające, że dziecko wszystkiego się uczy, więc my jesteśmy jakby takim kapitanem statku, który decyduje, co można, co niekoniecznie, co się przyda, co nie. Bez tego trudno dziecku by było przeżyć. No, załóżmy, że dziecko <laughs> idzie do kuchenki gazowej, nie umie kompletnie jej obsługiwać, ale też jest ciekawe, co to jest i dlaczego to tam tak płomień sobie jest i chce to dotknąć, bo nie wie, czy to parzy, czy to nie wiadomo, ale my jako rodzice wiemy lepiej, że to jednak może zrobić krzywdę. Dzieci nie, w swojej ocenie, gdy to poznają, jednak nie mają takiej percepcji. My jesteśmy jakim, takim kapitanem statku, który wyznacza jednak te granice, które są dla dziecka niebezpieczne. A dlatego kilka jest takich punktów, kiedy ta ciekawość dziecka wzrasta, a wzrasta wtedy, kiedy dziecko zaczyna pełzać lub raczkować. Wtedy zagrożone są wszystkie rzeczy, które są niżej, a jak zaczyna się wspinać i chodzić, <laughs> to rzeczy, które są na stole, na półkach, szuflady, różne rzeczy, które warto zabezpieczyć, jeśli chcemy i nam na nich zależy. Też można stosować różne komunikaty, które są bardzo przydatne przy takim jakby wyznaczaniu granicy, bo samo wyznaczanie granicy, czyli odsunięcie dziecka od przedmiotu, które jest zagrożone, bo można pacnąć i można połamać kwiata, to jest jedno, ale za tym musi, niestety musi iść jakiś komunikat, który powie dziecku, co to jest, do czego to służy, dlaczego akurat tak. I w, o tych komunikatach można było mówić bardzo dobrze, bardzo dużo. Na pewno powstanie na tym kanale seria o komunikatach, bo to też jest temat rzeka. Zauważyłem, że niekoniecznie stosujemy, stosujemy takie komunikaty, jakie byśmy mo- mogli stosować, więc to jest też temat mm, rzeka. Więc jeśli ciekawość dziecka właśnie wzrasta, to w pierwszej kolejności mówimy jakieś tam komunikaty o tym przedmiocie, że nam na, na nim zależy. Potem jak dziecko dalej lgnie, to odsuwamy i mówimy, dlaczego po prostu go odsunęliśmy od tego przedmiotu. Jednak, powracając do tematu, jesteśmy takim kapitanem statku, który właśnie wyznacza granice i nie bójmy się tego robić, bo no, dzieci w ten sposób jakby funkcjonowały, że nie mają żadnych kompletnie granic, to yy, myślałyby, że w ogóle nie ma granic, mogą robić wszystko, co chcą. A jednak w świecie ludzi, w świecie relacji zawsze są jakieś granice. Nawet w Europie czy na różnych kontynentach państwa mają swoje granice, o które dbają. I tu jest istotne, granice z nami były od zawsze, będą i oby były do końca naszych dni, bo to jest ważne, to wyznacza naszą e, terytorialność. My jako rodzice, rodzice też mamy terytorium swoje, swoją przestrzeń, o którą dbamy i też wyznaczając granice pokazujemy dziecku, że jednak ta przestrzeń gdzieś się kończy, tak, że jedna przestrzeń nie jest w nieskończoność, że gdzieś ktoś ma swoją przestrzeń i też można stworzyć swoją przestrzeń i z drugiej strony uczymy, że wyznaczanie granic w swojej przestrzeni też jest ważne, czyli uczymy dwie rzeczy, że prze-, istnieje przestrzeń, która jest skończona granicami i, i uczymy też, że mm, trzeba pokazywać, że są te granice. No i oczywiście komunikaty to mega ważne, w jaki sposób to komunikujemy, bo to też uczy dziecko nieświadomie, że komunikat też ma znaczenie, więc dużo roboty do wykonania, to być może brzmi skomplikowanie, jednak tutaj też chciałem o tym powiedzieć, że pewne przedmioty i tak trzeba zabezpieczyć, tak jak kuchenka gazowa, tak jak toaleta, czy różne rzeczy, które mogą spaść na dziecko i zrobić mu krzywdę, typu kosze na śmieci, typu jakieś szklanki, które mogą się rozbić. To jednak my jesteśmy od tego jako biologiczni rodzice, którzy muszą o to niestety zadbać i musimy przewidywać różne sytuacje, tak jak instruktor nauki jazdy, który y, uczy kurs-, kursanta, no, musi przewidzieć pewne sytuacje, które no, dziecko jednak no, nie umie ocenić, bo jeszcze się uczy, więc to jest nasze zadanie. Bardzo wymagające, ale myślę, że dla wielu rodziców to nie jest żaden problem, tylko problemy są właśnie z tymi komunikatami. Chciałem właśnie tylko dzisiaj o tym takim temacie poruszyć tak powierzchownie. O głębszych tematach będziemy mówili później, także jeśli chcesz się dowiedzieć o, na tych tem-, o tych tematach więcej, to radzę zasubskrybować ten kanał, bo będzie o tym bardzo dużo. I to by było na tyle. Jeśli nie widziałeś poprzednich filmów, warto zajrzeć w playlistę, warto napisać jakąś wiadomość na maila, opisać swoją historię, no albo polubić, udostępnić ten film, bo wiadomo, że takie tematy mm, są mniej popularne, takie mm, no, mniej kontentowe niż jakieś tam naparzanki, gry i różne tam inne, więc bardzo ważne, żeby to udostępnić, żeby tą wiedzę poszerzyć. I to by było na tyle.